Witam ponownie. Dzisiaj ostatnia już wizyta. Po całym dniu odwiedzin u hodowców jesteśmy u wybitnego gracza na długie dystansy, hodowcy, który w 2006 roku wygrał Barcelonę. Hodowca nazywa się Gerard Van Tuyl. Lotuje na dwóch liniach gołębi, gołębie Arden i stara linia hodowcy, który już nie żyje od 50 lat. On sam lotuje 40 lat. Tutaj potem pokażemy w dalszej części filmu gołębniki. Gołębniki są imponujące dużo. Na tą chwilę ma 250 gołębi. W rozpłodzie ma 16 par. Dla siebie hoduje 150 młodych gołębi, bo wypuszcza również po gołębiach lotowych. Specjalizuje się tylko w długich lotach lub ultramaratońskich lotach powyżej 1000 kilometrów. Na loty do 1000 wysyła 40-50 gołębi, a loty powyżej 1000 kilometrów wysyła gołębi w granicach 20 sztuk. Gołębie trenuje raz dziennie w koło gołębnika przy pomocy flagi około jednej godziny. Nie wywozi na treningi. Leci, lotuje metodą totalnego wdowieństwa. I samce, i samice biorą udział w lotach. Mówi, że nie ma różnicy, które lepiej, czy samce, czy samice, to nie ma znaczenia. Tu wychodzi tylko dyspozycja dnia. Ja rozmawiałem na temat tego hodowcy, bo w Polsce ten hodowca nie jest tak popularny, a gołębie ma naprawdę dobre. Przedział cenowy tych gołębi jest od 500, 750 i najdroższe są 2,5 tysiąca euro. Tutaj w tej chwili w rękach mam wnuka gołębia, który wygrał Barcelonę w 2006 roku. To jest jego wnuk, to jest z gołębnika lotowego gołąb. I karmi na pełnym karmiku, nie żałuje im jedzenia, no bo te loty są długie, wymagające. I mówi, że te gołębie sprawdzają się na innych gołębnikach. Dużo gołębi sprzedaje do Rumunii, bardzo dużo. Ludzie są w Rumunii z tych gołębi zadowoleni. Zresztą ja rozmawiałem z kilkoma hodowcami w Holandii na jego temat. Ma teraz gorsze wyniki. Dlaczego? Wszyscy, z którymi rozmawiałem na ten temat, twierdzili, że on, gdy mieszkał w innym miejscu, był nie do pobicia. W momencie, gdy przeniósł się w inne miejsce, już nie jest na linii przelotu gołębi i wyniki nie są takie, jak kiedyś miał, ale gołębi ma te same, gołębi wysokiej klasy. Ludzie biorą od niego gołębi, robią wyniki, a on nie może. I no cóż, czasami miejsce położenia, kierunek wiatru, siła wiatru ma decydujący wpływ na wynik lotu, ma wpływ na wyniki, jakie się osiąga. No, tak to wygląda. Także, ale on się nie zniechęca tym, nie przejmuje, robi swoje, lotuje.
Tak jak powiedziałem, tylko na długich lotach. Tylko na długich lotach. Jakie dodatki stosuje w czasie lotu, wychowu, w czasie wychowu gołębi młodych? Powiedział, że praktycznie nie stosuje nic poza tymi środkami, którymi mnie zaskoczył, że podaje z Travifarmy, daje Fortevite cały rok i Turbo Disinfection Oral, czyli te dwa topowe produkty firmy Travifarma. Także bardzo dużo hodowców w Holandii te dwa produkty stosuje. Uważa, że to są bardzo dobre środki i jest z nich bardzo zadowolony. Zapytałem go, kiedy gołębie paruje lotowe. Powiedział, że na początku marca. Nie spieszy się z tym, bo gołębie dosyć późno startują w lotach na maraton. Zaczyna na początku czerwca i leci do sierpnia tymi gołębiami. Dlatego, tak jak mówię, parowanie jest w marcu, żeby te gołębie były w optymalnej formie w tym okresie lipiec, sierpień. Zapytałem go, jakie preferuje gołębie, jeżeli miałby zakupić, czy jeżeli zakupuje, na co zwraca uwagę. Powiedział, że te gołębie, które on zakupuje do rozpłodu, robi to rzadko, bo ma swoje te linie, ale czasami trzeba coś dokupić, żeby przekrzyżować. Przede wszystkim zwraca uwagę na kościec. Powiedział, że kościec musi być mocny, gołąb musi mieć mocne plecy, musi być związany, zamknięty i musi mieć bardzo dobre gardło. Gardło musi być wąskie, które nie ma dużej szczeliny na dole. Musi prawidłowy być układ oddechowy u tego gołębia i upierzenie musi być miękkie i jedwabiste.
Lotki pokaż.
Zwraca uwagę na cztery ostatnie lotka u gołębi. A patrzy na te pióra rozpłodowe tu?
Are you looking on these feathers here?
Yeah, there are right the feathers, three feathers.
Ja.
Trzy.
Hmm?
Zapytałem go, czy
Most are a good breeder.
patrzy na trzy te pióra rozpłodowe. Powiedział, że patrzy na czy te pióra rozpłodowe trzy pod skrzydłem mają być ścięte lekko i takie gołębie preferuje. Zapytałem go również, kiedy gołębie zamyka w okresie pierzenia, czy te gołębie latają do końca września, czy do początku października. Powiedział, że po sezonie cały czas mają otwarte wyloty i do marca, do łączenia w pary latają sobie swobodnie, nie zamyka ich, kiedy chcą, wtedy wylatują. Mówi, że to też jest to trening. A teraz przyniósł nam tutaj gołębia. Twierdzi, że jest to najlepszy jego gołąb rozpłodowy. To jest wnuk Rodico, tego gołębia, który wygrał Barcelonę. Mówi, że ten gołąb to jest najlepszy gołąb w tej chwili u niego rozpłodowy. Jest troszkę inny od tamtych, ma inny kolor, jest niebieski, jak koledzy widzą. Jest jeszcze lepiej zbudowany jak tamten. Mocne plecy. Bardzo ładny gołąb zbalansowany, bo też zwraca uwagę na to, żeby gołębie miały balans, bo te gołębie muszą długo utrzymywać się w powietrzu. Bardzo ładny gołąb.
Z bardzo dobrym gardłem, jest związany, zamknięty, bardzo ładnie. Jest w okresie pierzenia, także nie jest to upierzenie takie jak w tej chwili po okresie tym, ale jest w bardzo dobrej kondycji. Innego gołębia tutaj nam pokazuje samicę, która ma 5 konkursów z Barcelony. Samica, która jest wnuczką gołębia, który wygrał Barcelonę, Rodico. Praktycznie wszystkie te gołębie lotowe oparte są na tym gołębiu, na tym, który wygrał Barcelonę. Także to jest stara samica.
And which bloodlines you have in your loft? The Arden lines and the second one?
Mostly Arden lineage, the old Arden lineage of Theo Ernest.
Theo Ernest, okay.
Stara linia ardenowska lub ile tych gołębników ma? Tych gołębników ma sporo. Cała praktycznie posesja zajęta gołębnikami. Młode, stare, rozpłodowe, lotowe, nieduże gołębniki.